Dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Jak wiecie, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz czas wypuścić głodne kury i głodne koguty. Tutaj wylewa się fala młodej zbrodni, fala młodych kogutów. Głodni, głodni. Wszyscy głodni. Ja to doskonale rozumiem, bo ja sam głodny. Ale cóż, takie są poranki, że człowiek głodny chodzi. Najpierw obowiązki, a potem dopiero samemu robi sobie śniadanie. Wypuszczam z kurnika nioski. Ostatnio nastąpiła tutaj jakaś zmiana i czarna przestała wychodzić pierwsza. Zobaczmy, która wyjdzie jako pierwsza dzisiaj. Na którą stawiasz? O, co za niespodzianka. Czarna wyszła pierwsza, ale kolejną niespodzianką jest dla mnie też kolejna kwoka. Bo zobaczcie, że wszystkie kurki wychodzą z kurnika o poranku, natomiast no tak, kwoka też wyszła, kwoka też wyszła, ale jak to kwoka? Rano wychodzi, żeby się najeść, a później wraca do kurnika. Temperatura w kurniku osiemnaście stopni. Jak się wkłada głowę do wewnątrz, to czuć panujące tam ciepło. Kury głodne zajadają dynie, bo jeszcze nie mają nic. Ale za chwilę wam przyniosę. Kochiny też trzeba wypuścić. Pobudka. Wychodzić, wychodzić. Dzisiaj tak na szybko dostaniecie na śniadanie zmieloną kukurydzę. Nie jest to żadna pasza, ale na śniadanie wam powinno wystarczyć. Chodź, chodź. Chodź, bo przecież tam jest straszny tłok. Chodź, Krysia. Chodź, Krysia, chodź. Jedz. Jedz i rośnij. No i nioski przecież. Nioski, wśród których jest kwoka, która już pewnie chce wracać. Ale to dopiero, zrobi to dopiero po śniadaniu. Dajcie rzecz nasypać, dajcie rzecz nasypać. Tu macie drugie karmidło. Po co ten tłok?
No dobrze, ja tutaj sobie stanę na boczku i zobaczymy, czy kurki będą potrafiły obsłużyć nowe karmidło. O, widzicie, już coraz mniej się boją. Myślę, że się oswoją. <laughs> Czarna rządzi, czarna. Trochę suche, co? Mogłem wam trochę wody do tego domieszać. Ale dacie radę, dacie radę. I za chwilę na zielony wybieg. Tak więc, moi drodzy, tak jak mówiłem, pojawiła się nowa kwoka, tęczanka. I jeśli się nie mylę, to właśnie, to właśnie ta kurka jest kwoką. Ona za chwilę wróci do kurnika na wysiadywanie. No i powiedzcie sami, co ja mam zrobić z tymi kwokami? Czy pozwolić jej wysiadywać, czy odkwaczać? Co wy byście zrobili? Czy podkładalibyście prawdziwe jajka teraz na zimę? Napiszcie mi o tym w komentarzu. Jakie wasze, jakie wasze jest na ten temat zdanie? Ja chętnie wysłucham. Na każdy komentarz postaram się odpisać. Zresztą zawsze staram się odpisywać na komentarze. A sponsorką dzisiejszego odcinka jest pani Krysia pięćdziesiąt osiem. Pani Krysiu, serdecznie pani dziękuję za wsparcie tutaj dla kurek Kazika. Dziękuję również za informacje dotyczące kwokarium, bo pani Krysia buduje makietę kurnika Kazika. Muszę wam powiedzieć, że wygląda to super. Nie mam pozwolenia na pokazywanie, więc musicie uwierzyć mi na słowo. Dziękuję wszystkim V I P om i, i promotorom za wsparcie. Dla was oczywiście, kochani, wielkie, ale to wielkie brawa. A ja już dzisiaj się z wami pomalutku żegnam. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów. Mówił do was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.